Stąd ta kwestia patriotyzmu jest istotna też. Ja sobie przypominam cenny głos w sprawie w ogóle patriotyzmu polskiego, który jest udziałem ojca Bocheńskiego, który napisał w czasie, w końcówce II wojny światowej takie dziełko o patriotyzmie, które było kolportowane na początku wśród żołnierzy II Korpusu we Włoszech. No, każdy może się z nim zapoznać w internecie, cały tekst jest udostępniony, ale tam właśnie ksiądz Bocheński traktuje patriotyzm jako cnotę, która wpisuje się w ogóle w kategorię religii. Tak? Czyli powiedzmy człowiek religijny z natury rzeczy jest patriotą. Jest taki fragment też tam pamiętam poświęcony odbrązownikom. W tym wypadku ojciec Bocheński zarzucał osobom, które jakby starają się wyszukiwać wśród osobowości ważnych dla historii Polski czegoś negatywnego, osoby, które szkodzą jakby wizji Polski, wizji Kościoła i tak dalej. To jest właśnie ten duch, który był charakterystyczny dla tego okresu myślenia o sobie samych, tak? Myślenia o własnej historii. W każdym razie, kończąc już ten przydługi wywód, chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, że jeżeli myślimy o historii, tak, czy historii nawet Kościoła, o pewnych tendencjach takich patriotycznych, narodowych, nie możemy zawężać się tylko do jakiegoś krótkiego okresu, na przykład międzywojnia, tak? Dlatego że eliminując te całe doświadczenie wieku XIX, czy też tych ostatnich dwóch wieków, zwłaszcza XVII, XVIII, zwłaszcza XVII, kiedy nasze doświadczenie przeżywania religijności bardzo mocno się militaryzuje, w tym znaczeniu, że tym bardzo mocno żeśmy oparli to wszystko o ideę rycerza chrześcijańskiego, tak, walczącego za sprawy chrześcijaństwa w Europie i to wpłynęło bardzo mocno na sposób przekazu wiary, co widać w kaznodziejstwie, modlitewniki, które są publikowane najpierw dla wojska, ale później one miały bardzo istotny wpływ w ogóle na przeżywanie wiary w domach, myślę tutaj o domach ziemiańskich zwłaszcza. Jeszcze w tej bardzo rzadkiej sieci parafialnej, która była na tak zwanych, to co my dzisiaj nazywamy kresami, czy tej Rzeczypospolitej, tak naprawdę dotyczy tych terenów księstwa litewskiego.